Lindsay.
Co ty, jaja sobie robisz?
Noah, jak zawsze również zostajesz w programie.
Ostatnia pianka tego wieczoru wędruje do... Courtney.
Już dobrze, Tyler również zostajesz.
Owen.
Uuu, super!
O rety, to ci zaskoczenie. Ja też jestem w szoku, chociaż znałem wynik.
Wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska.
Już za chwilę w Cartoon Network Scooby, gdzie jesteś?
Wystąpili Łukasz Talik, Beata Deskur, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołko.